Dzień dobry. Dzień dobry, moi kochani, w niedzielę. Ja obudziłam się tak naprawdę niedawno, chociaż jest już po jedenastej, no ale tak, yy, tak jakoś. Dlaczego nie w sumie, skoro można. E, ja niedługo zaczynam, co prawda, wykłady, e, więc, więc tylko na chwilę wpadłam. Natomiast chciałabym Wam e, powiedzieć coś, co tak chodzi za mną od pewnego czasu. Ze względu na to, jakby ze względu na moje rozmowy z różnymi ludźmi, ze względu również na Wasze komentarze, które zostawiacie pod moimi filmami, ze względu na rozmowy z moimi przyjaciółmi. I to tak wszystko mi się po prostu składa w jedną, w jedną całość. A mianowicie chodzi o poczucie własnej wartości. Wiecie, teraz się jakby zrobiło mnóstwo tych różnych guru, coachów, e, psychologów i, i tak dalej. I, I to jest spoko, to jest dobrze, bo to znaczy, że, że jakby chcemy się rozwijać jako ludzie. Natomiast ja zauważyłam, że oni często właśnie mówią o tym poczuciu wartości na zasadzie pokochaj siebie, poczuj własną wartość i jakby i to rozwiąże wszystkie Twoje problemy. Wtedy zaczniesz, em, zaczniesz zarabiać, już nie będziesz miał problemów finansowych, poznasz na przykład e, wspaniałego partnera, wspaniałą partnerkę i już wszystko będzie dobrze, tylko po prostu uwierz w siebie, poczuj e, własną wartość. No i tak naprawdę masa osób ma wyzwanie z tym, dlatego że właściwie co to, co to znaczy poczuj własną wartość, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. E, I jakby tak magicznie wszyscy odsyłają do kogoś innego, nie wiadomo o co chodzi, nie wiem, wszyscy mówią o tym, żeby sobie poczytać jakieś książki na ten temat i albo sobie popowtarzać jakieś afirmacje i wszystko już będzie dobrze. Powiem Wam tak, no nie. <laughs> Na bazie mojej wiedzy i doświadczenia powiem Wam, że nie, że tak to wcale nie wygląda. Dlatego, że my byliśmy warunkowani jako dzieci. Nie, nie mówię o wszystkich, tak? To wszystko zależy. Jeżeli mieliście na przykład dojrzałych, mądrych rodziców i Was uwarunkowali w ten sposób, że mówili, że jesteście wartościowi, chyba trochę krzywo to jest, tacy jacy jesteście, że nie musicie nie wiadomo czego osiągać, żeby zasłużyć na ich miłość, no to jest okej. Natomiast wiele mm, rodzin ma to do siebie, że jednak wymaga od tych dzieci, żeby one po prostu parły do przodu, żeby zdobywały, żeby udowodnia, udowadniały swoją wartość poprzez przynoszenie ocen, poprze, dobrych ocen, poprzez to, że porównują, e, porównują ich do innych ludzi, do innych dzieci. E, dlaczego Ania ma szóstkę, a ty tylko piątkę? Dlaczego e, wygląda to w ten sposób, a nie inaczej? Przecież zawsze na przykład e, przynosiłeś pasek na świadectwie, a teraz nie. A zobacz, jak twoja siostra sprząta sprząta pokój, a ty w ogóle nie sprzątasz, to znaczy, że jesteś bałaganiarzem. I wtedy dostajecie takie etykiety, które wcale nie muszą być, słuchajcie, to nie musi być wcale prawda, natomiast jakby tak się tym nasiąka, że to jest prawda, że ja jestem bałaganiarzem, że to już czasami może z nami nawet zostać, kocie nie pij mojej kawy, nawet do końca życia, jeżeli nic z tym nie zrobimy. Tak samo na przykład mm, możecie dostać pieniądze jako dzieci na święta. E, ja, u mnie na przykład tak było, że ja dostawałam, nie wiem, jakąś stówę czy coś takiego. I jeżeli, jeżeli na przykład zachowa się te pieniądze, no to rodzice mówią, tak, ty jesteś taka gospodarna i tak dalej. A jeżeli na przykład wyda się na słodycze, no to wtedy rodzice czasami mogą powiedzieć, że ciebie się pieniądze nie trzymają. I to jest takie straszne, dlatego że po prostu dzieci chłoną. Chłoną i myślą, że to, co rodzice mówią, to jest prawda. Dlaczego? Słuchajcie, do chyba, jeśli dobrze pamiętam, siódmego miesiąca, sprawdzę to. Natomiast generalnie, jak dziecko jest jeszcze bardzo malutkie, to ono w ogóle nie wie, że ono nie jest swoją matką. Naprawdę, i to jest po prostu udowodnione naukowo, psychologicznie, że dziecko myśli, że matka i ono to jest jedność. Nie, nie widzi tej, tego rozdzielenia. Później ono dopiero zauważa własne ja, natomiast rodzice są dla niego jak bogowie. To, co mówią rodzice, jest prawdą. I jeżeli rodzice powiedzą, jesteś mądra i wartościowa, to dziecko, dziecko to łyknie. Jeżeli rodzice powiedzą, Boże, aleś ty głupi, aleś ty bałaganiarski, ale ty w ogóle nie umiesz nic, nic zrobić, dlaczego, dlaczego właśnie tak, a nie inaczej, to dziecko też to łyka. Dlaczego? Dlatego, że nawet jeżeli ono na jakimś poziomie się nie zgadza z tym i mówi, wcale nie jestem głupi, to tak naprawdę i tak chłonie to, dlatego że rodzice mają rację. Po prostu. Nawet jeżeli, dla dziecka oczywiście, nawet jeżeli to dziecko się buntuje i mówi nie, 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 to jednak to, co mówi rodzic, czyli Bóg do takiego dzieciaka, jest czymś takim absolutnym, jest prawdą objawioną. Na poziomie podświadomym oczywiście. I potem niestety idzie się z tym, z tym bagażem, no, przez życie, nawet jak już się jest osobą dorosłą. No ale teraz jesteśmy dorośli i nie chodzi o to, żeby teraz oskarżać rodziców, bo oni byli tacy źli, dlatego że oni nie mieli narzędzi. Oni byli ofiarami ofiar, że tak powiem. Ich rodzice też ich tak traktowali, tak ich wychowywali, e, kijki, marchewka, tego typu rzeczy, nagroda i kara. I oni po prostu nie wiedzieli, że mogli inaczej. Robili tak dobrze, jak potrafili, najlepiej jak potrafili. Więc to nie chodzi o oskarżanie w ogóle. Chociaż na początku może się to pojawić, jak sobie to człowiek uświadomi, taka złość, po prostu złość, ale zostawmy to. Teraz jak jesteście dorośli, to jesteście w stu procentach odpowiedzialni za swoje życie. I wiecie, Praca nad własną wartością jest w ogóle takim dosyć dziwnym konceptem, dlatego że wartość po prostu się ma. Każdy człowiek ma wartość. I to nie jest tak, że Ania ma większą wartość, a nie wiem, Julka ma niższą wartość. Nie, wszyscy mamy taką samą wartość. Mamy po prostu sto procent naszego potencjału. I no, wyobraźcie sobie, na przykład macie sto dolarów. I jeżeli to sto dolarów posypiecie, nie wiem, jakąś ziemią, troszkę przybrudzicie, nadal jest to warte sto dolarów. I jeśli to sto dolarów włożycie do portfela Chanel, to ono jest cały czas warte sto dolarów. Nie kupicie za to ani więcej, ani mniej. To jest ta sama wartość. Kwestia jest w to, kwestia jest taka, w co wy uwierzyliście. No dobrze. Mm. Poczucie własnej wartości. Spójrzcie, ostatnio oglądałam taki film przyrodniczy, zupełnie przez przypadek, chyba z kamerą wśród zwierząt, coś takiego, że tam jest jakiś taki agent żółw i, i no nieważne. Generalnie pokazywali, jak um, przychodzą na świat nowe zwierzątka, jak przychodzą na świat y, dzieciątka, na przykład słoniątka, pingwiniątka i tak dalej. No po prostu tak urocze, tak słodkie, nie mogłam przestać tego oglądać. Y, I po prostu jak się na to patrzy, jak przychodzi takie, nie wiem, pingwiniątko na świat, to po prostu aż się to czuje wewnętrznie, że to jest piękne, że to jest cud. Jeżeli rodzi Wam się dziecko i na nie patrzycie, no to tak naprawdę, tak zupełnie szczerze, to takie dziecko jest paskudne. <laughs> Wybaczcie, ale ono przez pierwsze, y, przez pierwsze, nie wiem, no parę miesięcy, to ono tak naprawdę sra, żyga i nie robi nic. Drze się ewentualnie. Mimo wszystko wszyscy na nie patrzą, prawie wszyscy, jeżeli nie są jakimiś psychopatami i tak dalej, prawie wszyscy patrzą na nie z takim wow, po prostu cud, to jest cud. Pomimo tego, że to dziecko nic nie robi, ono nic nie robi, ono ewentualnie tylko przeszkadza. <laughs> To znaczy, dlaczego? Bo ludzie widzą w tym dziecku potencjał. Potencjał tego, kim się to dziecko może stać, kim już jest. I jakie to jest niesamowite. Potem my z biegiem lat zapominamy o tym, że my cały czas mamy ten potencjał w sobie, ten potencjał malutkiego dziecka. I zobaczcie, tak jakby uwierzyliśmy w takie kłamstwo, że my musimy cokolwiek w ogóle zrobić, dokonać, żeby mieć wartość. Nieprawda. Nie musimy. My mamy wartość po prostu za to, że jesteśmy. Samo bycie świadczy o tym, że mamy tę wartość. Nic nie trzeba udowadniać, nic nie trzeba, nie wiem, studiować siedmiu kierunków, nie trzeba robić kolejnych fakultetów, zarabiać milionów i chodzić, nie wiem, z torbą od Hermesa czy, czy cokolwiek, żeby udowodnić swoją wartość. Bo ta wartość, ona już jest. Ona już jest. Patrzcie, ile osób Ile osób wierzy w Boga? Mnóstwo. I ja nie mówię tutaj o chrześcijaństwie, tylko czy to jest Bóg, słuchajcie, czy to jest wszechświat, czy jakieś anioły. Generalnie jest bardzo wiele osób, które wierzą, że jest coś więcej. W takim razie, jeżeli wierzy się w to, że jest coś więcej, że jesteśmy na obraz i podobieństwo, to to jest wręcz kpina, żeby nie wierzyć w to, żeby jakby nie wierzyć w siebie, żeby nie wierzyć we własną wartość. Skoro my jesteśmy na obraz i podobieństwo Boga, jesteśmy dzieckiem Boga, jesteśmy doskonali tacy, jacy jesteśmy. My, tacy, jacy jesteśmy, nasze ciało, nasza głowa, nasze serce, jesteśmy doskonali. Nie mam na myśli tego, żeby w ogóle po prostu nie pracować nad tym, ale słuchajcie, pewne rzeczy wychodzą naturalnie. Na przykład, jeżeli kochasz siebie, to nie będziesz żarł syfu. Nie będziesz żarła, w, nie wiem, codziennie w McDonaldzie. Dlatego, że dbasz o siebie, kochasz siebie i robisz to dla siebie. Nie po to, żeby mieć, nie wiem, super płaski brzuch, żeby się innym podobać albo żeby spełniać jakieś standardy, ale dlatego, że wiesz, że chcesz dla siebie jak najlepiej. Dla siebie. Dlatego się wysypiasz. Śpisz te osiem godzin albo tyle, ile potrzebujesz, bo to jest indywidualne, ale średnio osiem. I ym, tak sobie to wszystko ustawiasz, żeby móc rzeczywiście sobie na to pozwolić. Dlaczego? Dlatego, że jesteś dla siebie ważna. Kochasz siebie. Stawiasz siebie na pierwszym miejscu. Dbasz o siebie. To jest pod takim względem cielesnym, ale ono jest tak naprawdę najprostsze. Chodzi też o to, żeby zadbać o siebie mentalnie. Żeby to wszystko, co absorbujesz, wszystko, co w siebie pakujesz, czy to jest to jedzenie właśnie, czy ten sen, czy ćwiczenia, to jest jedno, ale musisz też absorbować dobre myśli. Otaczać się tym, co jest dobre, piękne, to, co Cię wspiera. Jedna z moich e, coachy powiedziała, e, kiedyś mi wspomniała o takiej, e, takiej koncepcji e, niskiej poprzeczki, to chyba tak się nazywało. Tak, słuchajcie, niska poprzeczka. E, Ludzie uwielbiają mówić o tym, jakie mają, jaką mają taką najwyższą poprzeczkę, że chciałabym jeździć Lambo, że chciałabym po prostu, nie wiem, w Monako, mieszkać w Monako i po prostu cały czas żyć, żyć wspaniale i cudownie, ale nie ustalają sobie tej najniższej poprzeczki, a ona jest sto razy ważniejsza niż ta wyższa poprzeczka. Najniższa poprzeczka. Coś poniżej czego ja nigdy, nigdy nie zejdę.
Bo tutaj się kończy jakby i zaczyna szacunek do mnie, do sie- szacunek do siebie samej. Każdy może mieć inną tą, tą najniższą poprzeczkę, ale na przykład możesz się absolutnie nigdy w życiu nie godzić na to, żeby jeść syfiasto. Albo nie godzisz się na to, żeby się przepracowywać, żeby pracować więcej niż na przykład osiem godzin. Nie, i koniec. Albo nigdy w życiu nie pozwalasz sobie na to, żeby ktoś odnosił się do Ciebie bez szacunku. Znaczy, no nie jesteśmy w stanie jakby tego e, zatrzymać, bo to zależy od tej drugiej osoby, ale jakby Ty reagujesz na to. Na przykład nie będziesz już utrzymywała kontaktów z taką osobą, jeżeli na przykład nie zmieni swojego zachowania. Jakby sama ustalasz sobie tę najniższą możliwą poprzeczkę i absolutnie nigdy w życiu nie ma szans, żeby zejść poniżej. Po prostu to jest Twój standard. Standard. I na tym polega między innymi miłość do siebie i wiara w siebie i to poczucie własnej wartości, że Ty zasługujesz na to, żeby nie schodzić niżej. No dobrze, coś jeszcze Wam chciałam powiedzieć. Dajcie mi chwilę. Ja sobie zrobiłam notatkę, jestem przygotowana, to nie jest tak, że nie. A wiem, co chciałam powiedzieć. Tak. No bo tak. Są różne sposoby na to, by poczuć ponownie te, to poczucie własnej wartości. Bo ja nie chcę mówić o budowaniu poczucia własnej wartości, bo dla mnie ten koncept, koncept jest w ogóle poroniony. Jakby skoro jest to poczucie wartości, to nie ma nad czym, nie ma nad czym pracować, nie ma czego nadbudowywać. On jest. Kwestia jest taka, żeby go odkryć, żeby po prostu no, zmieść te, te, te liście, <laughs> czy ten, ten brud, który jest na tym i jakby zauważyć, że on tam jest, zauważyć swój potencjał. No i teraz, jakie są sposoby, by to zrobić? Ach, szczerze, to nie jest proste. To nie jest proste, dlatego że to jest tak naprawdę najistotniejsze, co należy zrobić we własnym życiu. Bo bez poczucia wartości no nie ma szans, żeby coś osiągnąć, żeby osiągnąć dobry związek, żeby nie być zazdrosną, żeby osiągnąć em, satysfakcjonującą pozycję zawodową. Nie ma szans po prostu, e, żeby cokolwiek, jakby pójść do przodu ze swoimi celami, jeżeli już na tym poziomie poczucia wartości, a no tutaj coś szwankuje. No dobra, jakie są e, sposoby? Możecie robić to sami, oczywiście, że tak. Możecie robić to sami, e, jakby, tylko że to strasznie długo zajmuje. Tak bym powiedziała, rok to jest takie minimum, a powiedziałabym, że dwa, tak, e, no tak, tak szczerze jakby, nie?
Dwa lata pracy ze sobą na zasadzie codziennie, codziennie. Tak na przykład się nauczyła języka moja, moja siostra, ona chyba w pół roku się nauczyła języka mm, obcego. W ten sposób, że ona cały czas czytała, cały czas oglądała, to akurat był hiszpański, po hiszpańsku cały czas jakby, jak była, brała prysznic, to nawet jak była pod prysznicem, to cały czas słuchała, słuchała hiszpańskiego, non-stop miała zajęcia z native'ami, non-stop po prostu, nie z native'ami, total, total, total i weszła w to, no nie? To samo jest z poczuciem własnej wartości. Jest taka jedna coach, Marta, Marta Manteres, ona się pieniędzmi zajmuje. Ona właśnie coś takiego mówiła, że jak ona tak powiedzmy z poziomu zera, jak chciała wejść na wyższy poziom, to ona pracowała non-stop, non-stop, non-stop. Afir, pisanie afirmacji, wizualizacja, myślenie o sobie um, z przyszłości w czasie teraźniejszym, praca, słuchajcie, haruwa, haruwa. I to jest opcja. To jest naprawdę ciekawa opcja. Kwestia jest taka, czy ty masz na to czas. Ja też próbowałam tego, yy, znaczy no próbowałam, wiecie, jakby ja cały czas jestem jakby w tym moim rozwoju, że tak się wyrażę, od wielu, wielu lat, więc to idzie mimowolnie. Natomiast yy, zauważyłam, że to, co uczy najbardziej z takich, yy, że tak się wyrażę, darmowych metod, yy, to jest konfrontacja. To jest konfrontacja z osobami, zdarzeniami, które nas triggerują, które powodują, że, że się po prostu wkurwiamy, że jest się wkurzamy, że, że nam się podnosi ciśnienie. Jeżeli na przykład jesteśmy w sytuacji, gdzie ktoś nas denerwuje i my chcemy po prostu już wybuchnąć albo, albo ewidentnie nam to nie odpowiada, to to jest piękne. I to trzeba za to po prostu podziękować. Nie, nie trzeba wy, wybuchiwać, czy jakkolwiek yy, to nazwać, ale po prostu zapamiętać tę sytuację, zapamiętać sobie ten trigger, wykorzystać tych ludzi, tych twoich wielkich nauczycieli, yy, bo to dzięki nim czujesz, co jeszcze masz do przepracowania, a potem idziesz w odosobnione miejsce i nad tym medytujesz. Po prostu myślisz sobie nad tym, zastanawiasz się, co to spowodowało, dlaczego tak jest, co to mówi o mnie, co to mówi o moich przekonaniach i jak mogę postąpić inaczej i czy, na, czy to jest jakby, jaka jest prawda? Jaka jest prawda w tym wszystkim? Czy naprawdę mnie to zdenerwowało? Czy mnie zdenerwowało, czy mnie zdenerwowało tak naprawdę coś totalnie innego i to najczęściej związane jeszcze z totalnie inną osobą, najczęściej związane z rodzicami, albo po prostu ta sytuacja mi przypomniała coś związanego z rodzicami, nie? Oczywiście sytuacja może, to jest, to był jakiś taki przykład z dupy, że tak powiem, bo każdy ma jakby tutaj coś swojego.
Także korzystanie z tych wielkich nauczycieli, którzy nas tak triggerują, że my możemy zauważyć, co jeszcze jest do przepracowania. Co jeszcze jest do przepracowania. A teraz z takich przyjemniejszych, że tak powiem, metod. Znaczy, wiecie tak, one nie są przyjemne, ale one działają. To jest psychoterapia. To jest psychoterapia, albo warsztaty, albo coaching, dla każdego coś miłego. No, ja jakby korzystałam ze wszystkich tych możliwych opcji i uważam, że każda jest dobra. Każda jest dobra w zależności od tego, czego potrzebujecie. I powiem Wam, dlaczego to jest fajne. Bo to przyspiesza proces. To naprawdę przyspiesza proces, kiedy ktoś z zewnątrz um, pokaże Ci jeszcze, y, gdzie, gdzie te Twoje poczucie wartości kuleje i dlaczego, i, i jakby pokaże Ci absurd tej sytuacji. Bo teoretycznie możesz to zrobić sam, możesz to zrobić sama, ale ten krytyk wewnętrzny, który jest w Tobie, on jest czasami tak silny, on czasami ma takie argumenty, że wytrąci Ci po prostu wszystkie Twoje i, i tak, i będzie Ci tysiąc razy trudniej wyjść z tego Twojego bagienka i zauważyć, że rzeczywistość jest zupełnie inna, albo że możesz stworzyć totalnie inną rzeczywistość. I taka osoba z zewnątrz naprawdę pomaga. Tylko trzeba, wiecie, dobrze wybrać taką osobę z zewnątrz. Ona musi być jakby na wyższej pozycji energetycznej niż Ty jesteś, bo tylko do takiej, jeżeli chcesz pójść wyżej, no to musisz iść do osoby, która już jakby jest wyżej. Także no, trzeba uważać na tych wszystkich um, coachów, którzy jakby nie za wiele sobą reprezentują. Są też wspaniali. Tak naprawdę nie tyle, nie tyle opinie, czy, czy na przykład świetnie, świetnie zrobiona oferta mówi o człowieku, który, który może nam pomóc, ale to jak Wy się przy, czujecie przy nim. Jeżeli na przykład, tak jak teraz słuchacie na przykład moich filmów, nie? Jeżeli ktoś się czuje dzień, przez to źle, gorzej, jeżeli ktoś czuje się, um, że jest nic nie warty, <laughs> to to lepiej, żeby nie oglądał. To lepiej, żeby nie oglądał. Tak samo jak na przykład jest jakiś psychoterapeuta albo, albo właśnie coach, który, który w, jakimś, w jakiś sposób prom, czy promuje, czy przekazuje swoje treści i czujecie, że, że czujecie się tylko gorzej po tym, pomimo tego, że na przykład jest doktorem albo psychiatrą, albo naprawdę ma nie, nie wiadomo jakie tytuły przed nazwiskiem, no to absolutnie nie powinniście iść do takiej osoby. Chodzi o to, żeby poczuć, żeby poczuć, z kim się rezonuje, kto naprawdę może Cię wynieść na, na wyższy poziom.
Takie rzeczy się wie. Takie rzeczy się wie, takie rzeczy się widzi po oczach danej osoby, po tym, jak się, jak się rezonuje z taką osobą, czy czuje się to, co, to, co ona mówi. Tak naprawdę my mamy w sobie instynkt, my mamy w sobie mm, intuicję i ona nam doskonale podpowiada, co jest dla nas dobre. Zobaczcie, jak żółwie się rodzą, wykluwają się z jajek yy, na plaży. Przy nich nie ma matki, przy nich nie ma nikogo. One same się wykluwają i drepczą sobie do, do wody i one już wszystko wiedzą. One już doskonale wiedzą, że muszą iść do wody, już wiedzą, że muszą polować, wiedzą, że muszą e, przetrwać. Nikt im tego nie mówi. Skąd one to wiedzą? Instynkt, intuicja. Czym my się różnimy od zwierząt? Jesteśmy również zwierzętami. Więc to jest piękne, że osiągnęliśmy więcej w jakichś dziedzinach, to jest piękne, że możemy korzystać ze swojego intelektu, ale dlaczego odrzucać piękno intuicji? Skoro możemy teraz korzystać z obu tych zasobów, z intelektu i z czucia. Więc korzystajmy. Dobrze, no to tyle, kończę, bo i tak już jestem spóźniona na zajęcia, więc lecę. Buziaczki, buziaczki, ciao, ciao.